Siema, z tej strony Kamyk, witam was w czwartym odcinku Ultimate Team. Za oknem śnieg, pizga śniegiem, a my gramy Ultimate Team. Przez noc wystawiłem tych graczy, sprzedali się, tak jak widzicie. Kupił, sprzedałem jednego Walcotta za pięć tysięcy sześćset, drugiego jeszcze kupiłem później za cztery tysiące sto w formacji cztery pięć jeden i też sprzedałem za około sześć i pół tysiąca. Tak więc całkiem niezły profit. Czy pięć i pół tysiąca, czy sześć i pół tysiąca, nie widzę, chyba sześć i pół. Tak więc całkiem ładne profity na tych graczach. Jak widzicie, większość graczy nam się sprzedała za bardzo duży profit. Kupiłem jeszcze parę mi Mirand, nie wiem, parę graczy Miranda, środkowych obrońców z Atletico Madryt, Brazylijczyków, no i, i też ich wystawiłem. Dosyć ładnie z niego się robi profit, gdyż można go dorwać za czterysta końców, a sprzedać za około tysiąc. Tak jak widzicie, tych graczy nie udało nam się sprzedać i postanowiłem, że skoro mam ty-, aż tyle końców, to e, sprzedam ich na szybkiej sprzedaży, nie stracę zbyt dużo. Jeszcze jednego Mirandę w cztery trzy trzy wystawiłem za półtora tysiąca, zmniejszyłem trochę cenę i już zaczynałem budować skład e, z ligi portugalskiej. Tak jak widzicie, już powoli zaczął się kreować Gaitan na prawą pomoc, w środkowej pomocy mamy João Moutinho, na lewej pomocy mamy Johna, z przodu na napadzie mamy Martineza, w bramce mamy Rui Patricio i kto tu jeszcze jest? Jako środkowy pomocnik ofensywny, nie wiem kto to jest, jakiś Brazylijczyk. No jeszcze skład oczywiście w sklepie, tu już macie sklepany, z tyłu jeszcze mamy jako środkowy obrońca Mangala, z lewej obronie Aleksandro, no i, i tam jeszcze reszty nie znam graczy, ale całkiem niezły skład za, za dosyć małą cenę. Jak widzieliście, kupiłem morale dla całej drużyny. No i przechodzimy do złotego pucharu. Chciałem zdro-, chcę zdobyć złoty puchar po to, aby dostać tą złotą paczkę. I mamy dosyć ciężki team trzy pięć dwa, hard w bramce, ko-, bardzo dobra obrona. Tak więc mecz będzie bardzo ciężki. Pierwsza akcja z mojej strony.
Takie zagrania często kończą interesująco, zapowiada się ta.
No niestety tracimy piłkę i gdy straci się piłkę w środku pola, no to tylko takiego czegoś można się spodziewać.
No tutaj jest okazja. Strzela!
On oddaje strzał i mamy jeden do zera.
Zdobywają i będziemy mieli rzut rożny.
Do zera. Chwilę później e, Martinez, bardzo ładna robota z jego strony, jeden trik, przeszedł całą linię obrony i mamy jeden do jednego.
Uderzenie, piłka w bramce i mamy wyrównanie.
Chwilę później to już druga połowa, mamy akcję Martineza, który podaje do Danilo e, i Danilo Diaz chyba i mamy dwa do jednego.
No i teraz mają szansę. No strzela! Wynik w bramce. Ta bramka spadła.
Nie mógł go Kompany dogonić, nie wiem dlaczego, no ale jak widzicie, my mamy gola i to nas cieszy. Kolejna akcja, Martinez tym razem robi swoją robotę, zostaje sfaulowany i mamy rzut karny.
Dobrze, poradził się z podopiecznym.
Tak więc e, rzut karny wywalczony przez Martineza, tak więc i on wykona ten rzut karny i mamy trzy do jednego. No i w tym momencie przeciwnik odłożył pada, ja stanąłem w rogu, tak jak widzicie, i, i po prostu stałem tam, nic nie robiłem, żeby tylko czas jak najszybciej poleciał. Poszedłem wtedy zrobić sobie chyba kolację, no i, i tyle. Tak więc stałem sobie w rogu i, i tyle. Trochę za długo ten klip trwa, <laughs> powinienem to skrócić, ale nieważne. Wrzuciłem wczoraj pierwszy odcinek z Lola. Nie wiem, jak wam się podobał. Jeżeli chcecie pograć w tą grę, to, to, to gdzieś tam link zamieszczę do... Link referencyjny, gra jest darmowa, więc spoko. Możecie się rejestrować i, i instalować i zobaczyć, jak sami sobie w niej poradzicie. Wracając do FIFA, wygraliśmy trzy jeden. Dosyć dziwne to było zachowanie z jego strony. Mógł jeszcze starać się odzyskać przecież wygraną. No ale, ale no, tak wyszło. Dobra, przechodzimy od razu do kolejnego meczu, a w kolejnym meczu gramy przeciwko nazwie drużyny L K S Łódź. Dosyć taki miks, trochę Premier League, trochę rosyjska liga. czterdziesta piąta minuta, gracz był ogólnie słaby, mogę to powiedzieć, że, że grał słabo, ale nie wiem dlaczego dopiero w czterdziestej piątej udało w czterdziestej piątej minucie udało mi się zdobyć gola. E, tak więc czterdziesta piąta minuta gol, druga połowa, e, mój błąd i on wykorzystuje tą sytuację i mamy jeden do jednego.
Chwili, ale udało się.
Byłem bardzo zły w sumie w tym meczu, gdyż nie powinienem do tego doprowadzić. No tutaj ładne podania, John na skrzydle podaje do Martineza, no i Martinez zza pola karnego e, strzela na dwa do jednego. Chwilę później mamy, zostajemy sfaulowani w polu karnym e, i mamy rzut karny. To był drugi rzut karny w tym meczu, pierwszego, pierwszego rzutu karnego nie wykorzystałem, no ale drugi rzut karny już wykorzystałem bez problemu i mamy trzy do jednego. No chwilę później też dałem mu trochę za dużo miejsca Remim. Nie, to był Remi? Czy nie był? Nie, to był e, Martins. To nie ten mecz, to był Martins i strzela na trzy dwa. Ja nie chciałem zostać dłużny, więc e, od razu po, po, po wznowieniu gry Martinez, podbicie piłki jak Messi prawie i mamy cztery do trzech i w dziewięćdziesiątej minucie przeciwnik wyszedł, więc bardzo dziwne zachowanie z jego strony. Brakuje nam dwóch meczów do wygrania. To był Kamyk.